8,5 miliona młodych ludzi we Francji nie ma ojca albo matki. 8,5 miliona młodzieży we Francji nie ma ojca ani matki. Nie ma więzi. Możemy żyć w rodzinie, w małżeństwie i mieć też rozbitą rodzinę, ponieważ nie ma więzi z mężem, nie ma więzi z żoną. Łączy nas wspólna wizytówka na drzwiach. To nas łączy. Wspólna wizytówka na drzwiach. A poza tym nic nas nie łączy. Nic. Nawet dzieci nas nie łączą. Dlatego trzeba użyć niesamowitej pracy, wykonać niesamowitą robotę w tym, aby stworzyć więzi, stworzyć pewien bank emocji. Bank emocji między żoną a mężem, między moimi najbliższymi. Takie bankowe konto emocji trzeba tworzyć, że coś mnie z tym człowiekiem łączy, że my mamy coś wspólnego, że my coś wspólnie tworzymy, że możemy wspólnie na jakiś temat porozmawiać. Takie świetne rozwiązania są, tak się śmieję, bo ono też jest w moim domu, tata i mama. Rodzice wpadli na pomysł, że przeszkadza im, tata ma inne programy, które ogląda, mama też ma inne, więc kupili sobie dwa telewizory w dwóch pokojach, mama ogląda swoje programy, tata swoje. I radzą sobie. Ja się śmieję, bo rodzice dobrze żyją i rozmawiają ze sobą, także jest wszystko w porządku. Ale tak właśnie też jest, że całkowicie się zamykamy. Ja mam mój świat, ona ma swój świat, cześć. Rozbite małżeństwo, ono jest rozbite. Co z tego, że na zewnątrz wszystko gra? I człowiek cierpi, i każdy cierpi, bo każdy potrzebuje miłości, bo my nie potrafimy żyć bez drugiego człowieka. Nie potrafimy żyć. Każdy musi mieć kogoś, kogo będzie kochał. 20 tysięcy kapłanów odeszło w ostatnim czasie z kapłaństwa. 20 tysięcy kapłanów odeszło w ostatnim czasie z kapłaństwa. To jest jedno średnie miasto ludzi. Bo ksiądz też nie może być sam. I ksiądz musi kogoś kochać, i księdza muszą kochać, i ksiądz musi czuć się potrzebny, i ksiądz musi być akceptowany. To też jest pewna rodzina Boża, w której żyje kapłan. Rozumiecie to?
Rozumiem.
Tak to jest. I dlatego też są odejścia od małżeństwa, są rozbite małżeństwa. Nie wolno się ranić, nie możemy się ranić, musimy mieć tą świadomość. Szatan się strasznie cieszy właśnie z tego, że człowieka upadla. Grzech, jego sprawka. Zranienia, jego sprawka. Uzależnienia, jego sprawka. Takie zniewolenia, opętania to są wszystko jego sprawy. A taki pozytywny przykład wam powiem. Ojciec Tardif kiedyś opowiadał, że był zaproszony na 50-lecie małżeństwa No, cudowny jubileusz. Jaki to jest? Złoty, nie? Złoty jubileusz, 50 lat małżeństwa. No i tam już impreza, kościół, po kościele obiad, potem tam wieczór. I on tak, ojciec stary miał taką, mówi, a zapytam się, mówi, miał taką pokusę zapytać się tych małżonków i się tak pyta, mówi, wiesz, powiedz mi, bo oni się tam znali, mówi, powiedz mi, jak byście wytrwali przez te 50 lat? Zdradź mi tą tajemnicę, mówi ten kapłan się pyta ojciec Tardif, nie? A on mówi, no bo myśmy, wiesz, myśmy po ślubie, zaraz po ślubie mieli taką umowę z żoną, że kiedy ona się na mnie zdenerwuje, to będzie milczeć i pójdzie do innego pokoju. A ja kiedy się na nią zdenerwuję, to pójdę do mojego garażu i tam będę coś robił. I tak żeśmy się umówili i wyobraź sobie, że przez całe życie jakoś tego przestrzegaliśmy. Ojciec Tardif mówi, naprawdę tak było? Mówi, no naprawdę tak. Tylko muszę ci jeszcze coś powiedzieć, mówi. Większość mojego życia spędziłem w garażu.
A mniej żoną. A mniej żoną.
Dobrze, moi drodzy, teraz tak. Teraz jeszcze taka rzecz. Mamy czas, prawda? Macie czas. Ja też mam czas.
Tak, oczywiście.
Mamy czas. Mamy czas, mamy czas.
To jest bardzo dobre.
Nic nie goni nas.
Mamy cię.
<laughs> Są takie dwie piękne modlitwy, ponieważ są modlitwy o uzdrowienie. Są modlitwy o uzdrowienie, o wyzwolenie i modlitwa o uzdrowienie, modlitwa o wyzwolenie i egzorcyzm. To są takie trzy stopnie modlitw. Stosować je można wszystkie. Kościół niestety wraca do egzorcyzmów. Coraz częściej odmawiamy egzorcyzmy, dlatego że zwykła modlitwa już nie skutkuje. Dlatego jest zjawisko egzorcyści i psychiatrzy. I tak to niestety bywa. Ksiądz Gabriel Amorth, który właśnie był w Medjugorje 6 tygodni temu i miał dla nas konferencję, takie naukowe, właśnie pisał o tym. On odprawia, wyobraźcie sobie, dziennie kilkaset egzorcyzmów w Rzymie. Ma taki kościół i w tym kościele codziennie egzorcysta kilkaset egzorcyzmów odprawia. Od 7 rano do 20 przychodzą osoby, on odprawia egzorcyzmy. I się te osoby zmieniają. On się modli. Codziennie. Papież przywrócił ryt egzorcyzmów w roku 1999. Chyba tak to było. Mamy księży, którzy mają pełne ręce roboty, ponieważ zniewolenia i działanie zła jest tak silne i ludzie się tak mocno dali oszukać, że trzeba ich teraz wyciągać w taki właśnie sposób całkowicie inny.
Tak to właśnie niestety jest. Są dwie modlitwy o uzdrowienie. Msza święta. We mszy świętej są takie teksty o uwolnienie, o uzdrowienie. Proszę się wsłuchać. W dzisiejszą, znaczy dzisiaj no nie, bo nie ma po polsku, ale proszę się wsłuchać w Eucharystię, w których momentach modlimy się o uwalnianie, o uzdrawianie. Są takie piękne. Msza święta to jest jeden wielki kalejdoskop klejnotów modlitewnych. Na Eucharystii mamy klejnot modlitwy, tam są takie perełki dziękczynna, błagalna, prośby, wstawiennicza, o uzdrowienie, o uwolnienie, o podziękowanie za zmarłych, za żywych, za Ojca Świętego. To jest kalejdoskop modlitwy, msza święta, Eucharystia. Naprawdę, wsłuchajcie się, są takie momenty uzdrowienia. Ojcze Nasz jest kolejną modlitwą o uzdrowienie. Jest taki fragment w Ojcze Nasz, kiedy modlisz się o uwolnienie, o uzdrowienie. Który? Na końcu.
Na kogoś złego.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw, ale nas zbaw ode złego.
Na kogoś ode złego.
Wybaw nas od złego. To jest świadomość. Jeśli będzie ta świadomość, to każdy Ojcze Nasz jest wygrany. To jest piękna modlitwa w tym momencie. Ja wygrywam. Ja nie klepię pacierza, nie mówię byle czego, tylko modlę się właśnie o uzdrawianie. To są takie piękne dwie modlitwy. I tu niestety przegrywamy właśnie z grzechem. Przegrywamy z grzechem, ze złem, ponieważ to nas niszczy. I ja bym teraz pokazał grzechy ciężkie i grzechy lekkie. To jest tak. To jest człowiek. Szklaneczka czyściutka, elegancka. I to jest właśnie, taka jest dusza człowieka. I Pan Bóg w tą duszę może nalewać łaskę. To taki obraz, takie porównanie. I teraz człowiek, będąc taką czystą, on taką czystą szklanką nie jest. My właśnie przez grzechy stajemy się coraz bardziej brudni, prawda? Takiej czystości nigdy nie mamy. My się przez grzechy stajemy coraz bardziej brudni. I teraz to wygląda w ten sposób, że jeśli ja gdzieś przejdę obok jakiegoś zła, to zbrudzę się. Jeśli teraz przejdę znowu koło jakiegoś zła, to się znowu zbrudzę. I będę coraz bardziej taki mętny, coraz bardziej taki nieczytelny. Widzicie, coraz bardziej człowiek jest taki... I teraz to są wszystko grzechy lekkie, które niestety człowiek jakoś tak brudzą. I teraz Eucharystia i łaska elegancko to wszystko czyści.
I my przez taką spowiedź generalną, znaczy przez spowiedź taką powszechną na mszy świętej, gdy się spowiadamy na mszy świętej, to właśnie Pan Jezus nam to wszystko czyści. Komunia święta oczyszcza nas z grzechów lekkich. I dlatego do Komunii Świętej przystępujemy nie w nagrodę. Komunia Święta nie jest w nagrodę za to, że ktoś jest taki idealnie czysty i może iść do Komunii Świętej, bo się wyspowiadał. Może, oczywiście i idzie do Komunii Świętej zaraz po spowiedzi, więc jest tak idealnie czysty. Ale do Komunii Świętej również przystępujemy z grzechami lekkimi, ponieważ komunia jest po to, żeby grzechy lekkie gładzić. I to właśnie Komunia Święta powoduje, że my się tych grzechów pozbywamy lekkich. Tak to jest. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. To jest właśnie ta szklanka brudna. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko jedno słowo, a moja dusza będzie uzdrowiona, czyli moja dusza znowu będzie czysta. Dlatego Komunia Święta uzdrawia. Komunia Święta jest dla ludzi, którzy mają grzechy lekkie. I dlatego do Komunii Świętej nie idę w nagrodę, tylko idę po lekarstwo. Komunia Święta, Pan Jezus, to nie jest taki torcik w nagrodę, taki kawałek ciasta, proszę bardzo, dziecko, masz tutaj, tak dobrze, grzeczne byłaś, to proszę. Tylko Komunia Święta to jest właśnie lekarstwo, to jest pewien środek, specyfik, który uzdrowi pewne rzeczy. I Pan Jezus tak nas leczy. I to oczywiście tak się właśnie sytuacja ma z grzechami lekkimi i z naszą duszą i z naszym sercem. Ale są sytuacje jeszcze o wiele bardziej groźne. To są właśnie takie sytuacje, kiedy ktoś popełni grzech ciężki. I tak jak wczoraj mówiłem, grzech ciężki jest dlatego ciężki, ponieważ ciężko jest to naprawić. Ponieważ ma ciężkie skutki. Ponieważ naprawdę długo się wlecze. I czasami skutki grzechu wychodzą po kilku latach. Jednego grzechu ciężkiego mogą wyjść po kilku latach. I z grzechem ciężkim jest właśnie tak, uwaga, niestety jest tak, jak tu widać. To się już nie wróci. To jest zniszczenie łaski Bożej.
To jest szkoda, to jest zło, które jest nie do naprawienia. To jest grzech ciężki. On ma ciężkie skutki. Ja to mogę teraz schować w papier i nie pokazywać innym, że to jest potłuczone i to jest szczaskane, ale to jest szczaskane. Rozumiecie? Tak niestety jest potem z człowiekiem, który ukrywa swoje grzechy ciężkie. On sobie może mówić, że to jest całe. A to nie jest grzech. Nie, nie, nie. To się Kościół myli. To se Kościół tak ponad... To nie jest grzechem. Ja przestrzegam 7 przykazań, nie 10, bo 7 uważam za grzech, 3 nie. To nie jest grzechem. To się Kościół myli. Można, no można, ale co z tego? I zobaczcie teraz, tego się nie da kleić. Bo nawet jeśli weźmiemy i zaczniemy to kleić i składać, to co zostaje? Rysa. Zostają ślady. I ludzie tak czasami próbują poskładać jeszcze, próbują to jeszcze jakoś kleić. Ludzie to próbują jakoś kleić. To się nie da. Są zranienia, są pęknięcia, są rysy. To się nie da. Człowiek tego nie oszuka. Po prostu człowiek nie oszuka. I teraz zobaczcie, jak jest człowiek bez łaski uświęcającej, no bo stracił łaskę uświęcającą, jest w grzechu ciężkim. Jak Pan Bóg tu ma nalać pełno łaski? No jak ma nalać? Naleje. Trochę może naleje, zależy jak się poczaskał. Nie? To trochę może naleje, ale jak się szczaskał całkowicie, to co naleje? I co, Pan Bóg nie daje łaski? Pan Bóg nie chce cię uzdrowić? Jak się poczaska jeszcze bardziej, to już nic nie ma, już nic nie ma. Sytuacja po kilku grzechach ciężkich. Bo grzech rodzi grzech, grzech ciężki rodzi grzech ciężki. I co tu można nalać? To nie można nic nalać do tego naczynia. Pan Bóg nie da rady. Pan Bóg by chciał lać codziennie, o każdej godzinie, porze dnia i nocy Bóg dałby łaskę. Dlatego mówimy dzisiaj, że jest godzina miłosierdzia, że Pan Bóg daje swoje miłosierdzie. Powiedz ludziom, że jestem pełen miłosierdzia, ale miliony ludzi na świecie nie chce mojej łaski. To nie, że oni mówią, że nie chcą. Oni może mówią, że chcą. Ale nie każdy, który mówi Panie, Panie, nie ten, kto mówi, tylko ten, kto się spowiada. Ten, kto się oczyszcza, otrzymuje tą łaskę. Rozumiecie? Wtedy otrzymam od Boga miłosierdzie. Pan Bóg w swoim niezrównanym miłosierdziu potrafi zrobić to, czego ja nie potrafię. A co potrafi zrobić Pan Bóg?
Pan Bóg daje ci nowe. Całkiem nowe. Czyste. Idealne po spowiedzi. Pan Bóg przywraca ci twoje święte, czyste sumienie. Bóg tak robi. Chrystus taki właśnie jest. Pan Bóg chce ci zaraz dać nowe. I zobaczcie, to co się potłukło, Bóg do tego nie wraca. Bóg nie zbiera tych kawałków, Bóg tego nie klei. Bóg na to nie zwraca uwagi. Pan Bóg daje nowe i mówi, idź już i nie grzesz więcej. Idź, od tej chwili wszystkie twoje grzechy są ci przebaczone. Jesteś nowym człowiekiem, możesz zacząć od nowa i tu się będzie wlewać na nowo łaska Boża. To jest rewelacja. To jest właśnie spowiedź. Ale jeżeli ty nie rozumiesz tego, to nic ci Pan Bóg nie da. Pan Bóg nie może ci dać tego nowego, jeśli zostawiasz jeszcze te stare okruszki. A są też jeszcze tacy figlarni mistrzowie, że na przykład wezmą sobie plastikową szklankę. Bo oni tą pierwszą potłukli i wezmą sobie plastikową szklankę i ta plastikowa spadnie i się nic nie stanie. A mówię, ja mam, ja Boga nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję Boga. Po co mi Pan Bóg? Przepraszam, ktoś rozwalił małżeństwo, zrobił sobie następne, cywilne, ma plastikowe. I on nie potrzebuje Boga. Po co? Nie oszukuj. Lepiej się przyznać. Lepiej się przyznać, to Pan Bóg coś wymyśli. Ja mówię teraz do osób, które na przykład żyją w związkach cywilnych i nie mogą przystępować do Komunii Świętej. Również trzeba się przyznać, również trzeba powiedzieć, Boże, zgrzeszyłem. Jest tak a tak. Bóg też kocha osoby, które żyją w związkach niesakramentalnych i też poradzi tym problemom, ale pewne rzeczy trzeba nazwać po imieniu. Ale nie róbmy tak, że my bierzemy plastikowe od kogoś innego, mówimy, ja mam. Zmienię se kościół, pójdę se gdzie indziej, dostanę coś innego. Pójdę